Witamina D to jeden z najważniejszych składników dla zdrowia. Wobec tego coraz więcej osób uważa, że potrzebujemy jej w naprawdę dużych ilościach, aby mogła ona wywrzeć pozytywne działanie. Właściwie można powiedzieć, że niektórzy aż prześcigają się w proponowanych dawkach witaminy D, jakie powinniśmy przyjmować. Ja jednak uważam, że zbyt dużą wagę przykładamy do dawek. Za mało z kolei mówi się o tym, dlaczego witamina D przyjmowana w określonych ilościach, obojętnie czy to w małych, czy w dużych, nie pomaga na tyle, na ile byśmy tego oczekiwali. I dlatego dziś opowiem Państwu, co sprawia, że mimo że przyjmujemy witaminę D, to nie działa ona poprawnie, bo chciałbym, aby Państwo mieli świadomość, że nie tylko dawka świadczy o skuteczności działania tej witaminy. Zacznijmy od tego, że witamina D do swojego efektywnego działania potrzebuje innych składników pokarmowych. Jest to spowodowane tym, że witamina D w organizmie człowieka ulega pewnym przemianom, które prowadzą do powstania jej aktywnej formy. Dopiero taka postać witaminy D ma działanie prozdrowotne i w tym miejscu należy przede wszystkim zwrócić uwagę na magnez. To właśnie magnez jest tym pierwiastkiem, który umożliwia przekształcenie witaminy D do aktywnej formy. Aktualny stan wiedzy pokazuje wprost, że na skutek deficytu magnezu dochodzi do obniżenia stężenia aktywnej formy witaminy D. Z kolei w jednym z badań jego autorzy wykazali, że stosując wysokie ilości magnezu zmniejszamy ryzyko wystąpienia objawów niedoboru witaminy D. Jeśli zatem brakuje nam magnezu, to na nic się zda przyjmowanie nawet hurtowych ilości wspomnianej witaminy. To trochę tak jak z robieniem grilla. Możemy usypać hałdę węgla i stos gazet, ale jeśli nie mamy ognia, to nici z biwakowania. Mówiąc wprost, suplementacja wysokimi dawkami witaminy D nie ma większego sensu, jeśli brakuje nam magnezu. I działa to też w drugą stronę. Otóż jeśli dostarczamy odpowiedniej ilości magnezu, to nasz organizm lepiej reaguje na witaminę D i efektywniej korzysta z jej działania prozdrowotnego. Jednocześnie warto mieć też świadomość, że witamina D i magnez w wielu różnych aspektach mają podobne działanie. Przykładowo magnez, podobnie jak witamina D, wzmacnia nasze kości, reguluje ciśnienie krwi czy też zwiększa odporność. Przy okazji jedna ciekawostka. Otóż witamina D bez magnezu nie tylko może być nieskuteczna, ale w niektórych przypadkach może być nawet szkodliwa. Świadczą o tym wyniki jednego z doświadczeń przeprowadzonych na zwierzętach. Eksperci zauważyli, że suplementacja witaminą D w połączeniu z niedoborem magnezu może nasilać zmiany miażdżycowe w naczyniach wieńcowych i przyczyniać się do rozwoju chorób układu krążenia. Problemu, o którym mówię, nie należy bagatelizować i traktować jako wyłącznie książkowy, teoretyczny przykład, bowiem w rzeczywistości wielu z nas nie spożywa wystarczających ilości magnezu, a co druga osoba może nawet borykać się z niedoborem tego składnika. Stąd z dużym prawdopodobieństwem u niejednej osoby może być tak, że braku korzyści zdrowotnych nie jest winna na przykład zbyt niska dawka witaminy D, ale to, że w naszym organizmie jest po prostu za mało magnezu. W tym miejscu pozwolę sobie wspomnieć, że na moim kanale znajduje się kilka filmów o magnezie. Mówię w nich m.in. o tym, jakie objawy mogą wskazywać na jego brak oraz w jaki sposób skutecznie uzupełnić niski poziom magnezu. Myślę, że w kontekście dzisiejszego filmu warto zapoznać się z tymi materiałami. Poza magnezem do prawidłowego działania witamina D potrzebuje również cynku. I tu podobnie jak w przypadku magnezu, cynk w niektórych aspektach potęguje potencjał zdrowotny witaminy D. Dla przykładu zarówno cynk, jak i witamina D poprawiają nastrój, zapobiegają depresji, czy też chronią nas przed wirusami. Z tej informacji możemy wyciągnąć dwa wnioski. Po pierwsze, cynk jest potrzebny, aby witamina D była skuteczna, jak chodzi o jej korzystny wpływ na zdrowie. Stąd niedobór cynku może obniżać aktywność witaminy D. Po drugie, w niektórych sytuacjach szczególnie warto jednocześnie stosować witaminę D w połączeniu z cynkiem. Myślę, że nie każdy wie też o tym, że przyczyną niskiej skuteczności witaminy D jest nadmierna masa ciała. Już tłumaczę, dlaczego taka sytuacja może mieć miejsce. Otóż witamina D jest składnikiem rozpuszczalnym w tłuszczach. Mówiąc prościej, witamina D bardzo lubi tłuszcz, a u osób z nadwagą i otyłością mamy do czynienia z zbyt wysokim poziomem tkanki tłuszczowej. W efekcie u osób ze zbyt wysoką masą ciała tkanka tłuszczowa wręcz pochłania witaminę D i w ten sposób blokuje jej działanie, bo witamina D musi krążyć we krwi, aby móc docierać do różnych miejsc docelowych, a nie być związana przez tłuszcz. Im więcej mamy tłuszczyku, tym większe ilości witaminy D stają się niedostępne dla naszych komórek i tkanek. To, o czym przed chwilą powiedziałem, dotyczy zarówno witaminy D, którą dostarczamy wraz z produktami suplementami, jak również witaminy D, która powstaje w skórze na skutek ekspozycji na promienie słoneczne. Dla przykładu, w jednym z badań naukowcy zauważyli, że u osób otyłych wzrost stężenia witaminy D we krwi na skutek działania słońca był aż o 53% niższy w porównaniu do osób o prawidłowej masie ciała. Jak donoszą prace naukowe, z tego i z różnych innych względów u osób otyłych częstość występowania niedoboru witaminy D jest aż o 35% wyższa niż u osób o prawidłowej masie ciała. Niestety mamy tutaj też do czynienia z błędnym kołem. Otóż eksperci sugerują, że z kolei brak witaminy D sprzyja przybieraniu na wadze. Nie chciałbym za bardzo wnikać w to, dlaczego tak się dzieje, ale tylko krótko powiem, że na skutek niedoboru witaminy D dochodzi w naszym organizmie do lipogenezy, czyli do tworzenia się tłuszczyku. Wobec tych informacji nie bez powodu różne organizacje zdrowotne rekomendują stosowanie dwukrotnie wyższych ilości witaminy D przez osoby otyłe. Oczywiście w tym miejscu muszę podkreślić jedną ważną kwestię. W przypadku nadwagi i otyłości zwiększenie dawki przyjmowanej witaminy D może okazać się pomocne, jednak nie należy tego traktować jako całkowite rozwiązanie problemu.
Otóż o wiele lepszym rozwiązaniem dla zwiększenia skuteczności działania witaminy D, jak również dla poprawy ogólnego stanu zdrowia jest zrzucenie choć kilku zbędnych kilogramów, niż sięganie po coraz to wyższe ilości witaminy D. W tym miejscu pozwolę sobie wspomnieć, że na moim kanale znajdą Państwo kilka filmów dotyczących odchudzania. Podaję w nich proste wskazówki, jak można w zdrowy i dość szybki sposób obniżyć swoją masę ciała oraz omawiam błędy, które najczęściej popełniamy podczas walki z nadwagą. Jeśli zmagają się Państwo z nadliczbowymi kilogramami, to myślę, że warto obejrzeć te materiały. Obniżenie skuteczności działania witaminy D może mieć również miejsce na skutek niewłaściwego stosowania preparatów z tą witaminą. Jak już wcześniej powiedziałem, wspomniana witamina lubuje się w tłuszczu. Z tego też względu powinniśmy przyjmować ją właśnie w obecności tego składnika. Wówczas wchłania się ona w o wiele większym stopniu. W efekcie więcej witaminy D będzie mogło spełniać swoje funkcje. Zgodnie z tymi danymi polecam przyjmować witaminę D w trakcie posiłku, w którym znajduje się tłuszcz. Może to być na przykład tłuszcz w postaci sałatki lub surówki polanej olejem, awokado czy też tłustego gatunku mięsa. Tu od razu dopowiem, że jeśli chodzi o wchłanianie witaminy D, to rodzaj tłuszczu nie ma większego znaczenia. Aby zobrazować skalę tego efektu, to dopowiem, że w jednym z badań naukowcy zauważyli, że poziom wchłaniania witaminy D był aż o 32% wyższy u osób, które stosowały witaminę D do posiłku bogatotłuszczowego w porównaniu do osób, które przyjmowały witaminę D wraz z posiłkiem pozbawionym tłuszczu. Oczywiście muszę zaznaczyć, że większość preparatów z witaminą D, które możemy spotkać w sklepach, zawiera w składzie tłuszcz, zwykle w postaci oleju roślinnego. Niemniej uważam, że i tak warto przyjmować tego typu suplementy do posiłku niż na przykład na czczo. Gdy jesteśmy przy tłuszczu i otyłości, to wspomnę jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Otóż w przypadku nadmiernej masy ciała, gdy wartość wskaźnika BMI wynosi powyżej 28, dość często zaleca się stosowanie leku o nazwie Orlistat. Jego działanie polega na zmniejszeniu wchłaniania tłuszczu z przewodu pokarmowego. W efekcie osoba przyjmująca taki lek dostarcza mniejszej ilości kalorii, przez co łatwiej jest schudnąć. Z uwagi na to, że na skutek stosowania tego leku wchłania się mniej tłuszczu, to konsekwencją tego jest również mniejsze wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, czyli omawianej witaminy D, ale także witamin A, E i K. Zresztą z tego też względu podczas przyjmowania orlistatu powszechnie zaleca się suplementację witaminami ADEK. Jednak nawet pomimo sięgania po preparaty witaminowe, dobrze jest monitorować stężenie witaminy D podczas całego okresu leczenia. Tu chciałbym podkreślić, że niejednokrotnie istnieje potrzeba skorygowania dawki witaminy D. Przy okazji jako praktyczną wskazówkę powiem, że wspomniane witaminy, w tym szczególnie witaminę D, należy stosować co najmniej 2 godziny po przyjęciu orlistatu. Choć mam nadzieję, że jeśli ktoś z Państwa przyjmuje ten lek, to został poinformowany przez lekarza o właściwej suplementacji. Oczywiście omawiany problem dotyczy nie tylko orlistatu, ale wszelkich innych preparatów, które są polecane na odchudzanie i których działanie polega na ograniczaniu wchłaniania tłuszczu.
Innym podobnym przykładem są suplementy diety zawierające chitozan. Dotarłem do wyników badania, które dowiodły, że obecność chitozanu może zmniejszać biodostępność witaminy D nawet aż o 37%. Dlatego chciałbym nieco uczulić Państwa, że niektóre reklamowane specyfiki na odchudzanie mogą nieść za sobą pewne negatywne konsekwencje, chociażby właśnie w kontekście obniżania skuteczności działania witaminy D. W tym miejscu pozwolę sobie zrobić krótki przerywnik, aby zwrócić się do Państwa z pewną prośbą. Jeśli uznają Państwo, że wskazówki, o których mówię w tym filmie, mogą przydać się wielu osobom, to będę wdzięczny, gdyby mogli Państwo teraz kliknąć przycisk subskrybuj, który znajduje się tuż pod filmem, a następnie dzwoneczek, który pojawi się zaraz obok. Dzięki tym zaledwie dwóm kliknięciom niniejszy materiał trafi do jeszcze większego grona słuchaczy. W imieniu swoim oraz potencjalnych przyszłych odbiorców z góry bardzo dziękuję za pomoc. Wielu moich podopiecznych często pyta mnie, czy lepiej suplementować jeden konkretny związek, czy cały zestaw, czyli kompleks różnych składników. Zazwyczaj wtedy odpowiadam, że lepiej stosować pojedyncze witaminy lub składniki mineralne, w tym tylko te, których mamy niedobór, niż cały szereg związków, których właściwie nie potrzebujemy. Jednym z argumentów potwierdzających słuszność takiej praktyki jest to, że im więcej składników mamy w jednym preparacie, tym więcej możliwych interakcji pomiędzy nimi. A to na przykład oznacza, że dwa związki konkurują ze sobą w naszych jelitach, jak chodzi o ich wchłanianie do krwi. Mówiąc wprost, jeden składnik może hamować wchłanianie drugiego, a to oznacza, że nie możemy wówczas w pełni wykorzystać wszystkich związków obecnych w takim produkcie, tym bardziej jeśli występują one w dużych dawkach. Podana przeze mnie zasada ma zastosowanie właśnie w przypadku witaminy D. Otóż jak podają naukowcy, witamina D wykorzystuje te same mechanizmy wchłaniania co witamina E. W efekcie badacze zauważyli, że jednoczesne stosowanie tych dwóch witamin sprawia, że witamina D wchłania się w mniejszym stopniu. Mam tu na myśli niższe wchłanianie o 15 do 17%. Podobną sytuację mamy w przypadku witaminy A. Wysokie ilości tego składnika zmniejszają biodostępność witaminy D nawet o 30%. Tu jednak chciałbym podkreślić, że jeśli przyjmujemy niewielkie, standardowe dawki np. powszechnie stosowanego kompleksu ADEK, to nie będzie to miało aż tak negatywnego wpływu. Jeśli jednak z jakiegoś powodu sięgamy po wyższe ilości tych witamin, to wówczas jednak proponuję brać je osobno. Przejdźmy teraz do kolejnej przyczyny obniżonej skuteczności witaminy D. Otóż bardzo często mówi się, że aby zapewnić odpowiednie wysycenie organizmu witaminą D, wystarczy spędzać więcej czasu na dworze, w tym przede wszystkim na słońcu. Jednak już mało kto pamięta o tym, że żeby powstawały wystarczające ilości witaminy D w naszej skórze na skutek wystawienia jej na działanie promieni słonecznych, to musi zostać spełnionych wiele różnych warunków i są one naprawdę kluczowe. W swojej praktyce miałem do czynienia z wieloma sytuacjami, gdy pacjenci byli bardzo zdziwieni, że mają bardzo niski poziom witaminy D w organizmie, a jednocześnie zarzekali się, że przecież codziennie przebywają na dworze. Dlatego też podam Państwu teraz, w jakich warunkach witamina D powstaje w skórze w odpowiednich ilościach.
Zacznijmy przede wszystkim od tego, że ze względu na położenie geograficzne Polski mówimy tu wyłącznie o okresie od końca kwietnia do początku września. W pozostałym czasie, to jest od września do kwietnia, produkcja witaminy D jest nieefektywna, bez względu na wszelkie okoliczności. Dodatkowo znaczenie ma godzina przebywania na słońcu. Optymalny czas ma miejsce od godziny 10 rano do 3 po południu. W innych godzinach wysokość produkcji witaminy D będzie dość niska. Znacznym ograniczeniem jest oczywiście też to, że słońce nie może znajdować się za chmurami. Co więcej, tak samo jak obecność chmur, tak również obecność smogu niweczy nasz wysiłek w pozyskiwaniu naturalnej witaminy D. Pamiętajmy też, że im więcej ciała odkryjemy, tym więcej powstanie witaminy D. Ogólnie zaleca się mieć odkryte minimum 18% powierzchni ciała. Są to zatem twarz, przedramiona i nogi, czyli ubieramy krótki rękawek i krótkie spodenki. Przy czym zaznaczę, że stosowanie filtrów przeciwsłonecznych krzyżuje nasze plany. Co prawda filtry te chronią skórę przed oparzeniami i rakiem skóry, ale jednocześnie blokują powstawanie witaminy D. Ogólnie sam polecam spędzać jak najwięcej czasu na dworze, tym bardziej wykonując jednocześnie jakąkolwiek aktywność fizyczną. Niemniej wydaje mi się, że wielu z nas pokłada zbyt duże nadzieje, jak chodzi o ilość witaminy D pozyskiwanej dzięki przebywaniu na słońcu. Stąd mój mały apel, jeśli nigdy nie sprawdzali Państwo u siebie poziomu witaminy D, bo byli i są Państwo przeświadczeni, że na pewno jest on odpowiedni, ponieważ dużo czasu spędzają Państwo na słońcu, to i tak proponuję wykonać sobie takie badanie. Z praktyki wiem, że nieraz można się niemiło zaskoczyć. Warto mieć też świadomość, że skuteczność działania witaminy D maleje wraz z wiekiem. Im jesteśmy starsi, tym zmniejsza się ilość powstającej witaminy D w skórze. Według literatury fachowej mówimy tu o mniejszej produkcji witaminy D nawet aż o 50%. Co więcej, również starzejące się nerki wykazują mniejszą zdolność do wytwarzania aktywnej formy witaminy D. Dlatego też, aby witamina D przynosiła konkretne efekty zdrowotne, w przypadku osób starszych bardzo często potrzebne są o wiele większe jej dawki w porównaniu do osób młodych. Zwykle ilość przyjmowanej witaminy D powinna być dwukrotnie wyższa, a gdy mówimy o seniorach w wieku powyżej 75 lat, którzy jednocześnie są otyli, dawki te mogą być nawet czterokrotnie wyższe. Zanim przejdę dalej, więcej podobnej wiedzy przekazuję w moim porannym dzienniku zdrowia, dlatego chciałbym teraz krótko zaprosić Państwa, aby się na niego zapisać. Dziennik, czyli darmowy biuletyn mailowy, piszę i wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano, więc jest to sposób, aby rozpocząć dzień od ciekawej wiedzy o metodach na lepsze zdrowie. Każdy dziennik piszę prosto i krótko, aby był szybką i lekką lekturą do porannej kawy lub herbaty. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na www.drbartek.pl/dziennik. Pole na zapis znajduje się pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam, a teraz wracam do tematu. Przed chwilą wspomniałem, że w nerkach zachodzi aktywacja witaminy D.
Jednocześnie dodam, że proces ten częściowo ma miejsce również w wątrobie. Dotyczy to zarówno witaminy D, która powstaje na skutek działania promieni słonecznych, jak również witaminy D, którą spożywamy wraz z żywnością lub którą dostarczamy w postaci preparatów. I mówię o tym nie bez powodu. W momencie, gdy jeden z wymienionych narządów nie funkcjonuje poprawnie, wówczas organizm człowieka ma do dyspozycji mniejsze ilości aktywnej postaci witaminy D w stosunku do tego, ile jej dostarczyliśmy. Można więc powiedzieć, że ciężka niewydolność nerek i wątroby obniża zdolność naszego ustroju do efektywnego wykorzystania witaminy D. Stąd jeśli ktoś z Państwa zmaga się z poważnymi chorobami nerek lub wątroby, to te problemy zdrowotne mogą być właśnie przyczyną obniżonej skuteczności działania witaminy D. W tym przypadku rozwiązaniem jest przede wszystkim zapanowanie nad chorobą. W pewnym stopniu pomocne może być też zwiększenie ilości przyjmowanej witaminy. Teraz jeszcze dwa słowa o samej formie witaminy D. Otóż w przyrodzie możemy spotkać witaminę D w postaci witaminy D2 i D3. W uproszczeniu powiem, że witamina D2 występuje w produktach roślinnych, zaś witamina D3 w produktach odzwierzęcych. Ogólnie mówię o tym dlatego, ponieważ te dwie postaci witaminy D mają inny potencjał, jak chodzi o przekształcanie do aktywnej formy witaminy D. W jednym z badań eksperci zauważyli, że trzykrotnie bardziej skuteczna jest w tym witamina D3. Z tego też względu warto zwrócić uwagę na to, jaka forma witaminy D znajduje się w preparatach, po które Państwo sięgają. Dla uspokojenia powiem jednak, że większość suplementów z witaminą D dostępnych na naszym rynku zawiera tą lepszą postać, czyli witaminę D3. Niemniej warto zachować odrobinę czujności. Jako ciekawostkę powiem, że u niektórych osób mamy do czynienia z tak zwaną opornością na witaminę D, która jest głównie spowodowana pewnymi uwarunkowaniami genetycznymi, czyli ze względu na mutację genów albo dostarczona przez nas witamina D nie może ulec przekształceniu do aktywnej formy, albo nie jest wyłapywana przez nasze komórki, przez to nie może poprawnie działać. Wspomniana oporność na witaminę D może pojawić się też w przebiegu niektórych nowotworów, w tym raka jelita grubego czy też innych schorzeń. W przypadku wystąpienia takiej oporności wysoce prawdopodobne jest to, że pomocne mogą okazać się bardzo duże dawki witaminy D, aby uzyskać odpowiednią odpowiedź fizjologiczną. W przypadku oporności na witaminę D i jednoczesnego występowania pewnych chorób, w tym głównie schorzeń autoimmunologicznych, niektórzy specjaliści proponują stosowanie właśnie megadawek witaminy D. Mowa tu o tak zwanym protokole Coimbry. Zgodnie z nim w przypadku chorób takich jak Hashimoto, reumatoidalne i łuszczycowe zapalenie stawów, łuszczyca, choroba Leśniowskiego-Crohna czy też wrzodziejące zapalenie jelita grubego zalecane są dawki rzędu nawet od 300 do 500 jednostek witaminy D na kilogram masy ciała.
Oznacza to, że osoba o masie ciała 60 kg powinna stosować od 9 do 30 tysięcy jednostek witaminy D dziennie. Tu od razu jednak podkreślam, że protokół Coimbry i megadawki witaminy D to temat na zupełnie osobny materiał, ponieważ jest on obwarowany wieloma warunkami, które należy jednocześnie spełnić, czyli nie wystarczy stosować dużych ilości witaminy D i gotowe, ale o tym nagram w przyszłości osobny odcinek. Jak Państwo widzą, istnieje wiele różnych przyczyn tego, że witamina D może nie działać poprawnie i główny problem wcale nie leży w samej dawce wspomnianej witaminy. W pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę, czy nie borykamy się z jakimś problemem, który utrudnia wykorzystanie tego składnika. I jeśli mamy z nim do czynienia, to należy go rozwiązać. Oczywiście o ile jest to możliwe, dopiero później można pomyśleć o zwiększeniu ilości przyjmowanej witaminy D. Przy okazji chciałbym teraz zaproponować Państwu obejrzenie filmu, który właśnie pojawił się na ekranie. Mówię w nim, z jakimi składnikami warto łączyć magnez, aby z kolei i ten pierwiastek mógł działać poprawnie. Jest to tym bardziej istotne, że jak już wspomniałem na początku tego materiału, brak magnezu zmniejsza skuteczność działania witaminy D. Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.